Dzień dobry, Julia Lis. Dziś mamy środę. Zapraszam Państwa na wydarzenia Telewizji Zabrze.
Stanisław Leszczyński, Król Polonus. To najnowsza książka Krzysztofa Lewandowskiego, wiceprezydenta Zabrza, której promocja odbyła się w dawnym kinie Energetyk w Zabrzu. Spotkanie literackie połączone zostało z urodzinami autora powieści.
Ja pisałem książki historyczne, natomiast kiedy zostałem wiceprezydentem, stało się to trochę niemożliwe, bo tu trzeba być bardzo na bieżąco, więc to było niezwykle trudne, ale stwierdziłem, że skoro wcześniej pisałem, no to warto tej umiejętności nie zatracić, stąd zacząłem się bawić w taką beletrystykę historyczną i te trzy książki pierwsze dotyczyły Górnego Śląska, to też przy okazji była popularyzacja tego wszystkiego, co w tym czasie robiliśmy, czyli promocji tego, co jest wokół turystyki przemysłowej. Natomiast ta książka, którą dzisiaj będziemy prezentować o królu Stanisławie Leszczyńskim, z tym nie ma nic wspólnego. To po prostu fascynacja postacią po części związaną z moją rodziną, ponieważ moja żona jest w prostej linii potomkinią króla Stanisława Leszczyńskiego. Co prawda z nieprawego łoża. Król, jak w owym czasie miało to często <laughs> miejsce, tych dzieci miał troszeczkę nieślubnych i potomkini mojej małżonki do takich dzieci również należała. Te dzieci były uznawane, były wpisywane w księgach parafialnych, w związku z czym dzisiaj bez trudu można wykazać, że tak faktycznie było. Ja wiedziałem o tych relacjach rodzinnych, natomiast zafascynowałem się także postacią, która została trochę wygumkowana z naszej historii. Proszę zobaczyć, że w tym współczesnym pokoleniu niewiele o nim wiemy, prawie nic, natomiast przed wojną wiedziano o nim bardzo dużo. Na przykład szpital w Katowicach nosił przez długie lata imię króla Stanisława Leszczyńskiego, ale to imię zostało nadane przed wojną. Po wojnie, jako główny przeciwnik tej opcji prorosyjskiej, został po prostu król Leszczyński z naszej historii wygumkowany i myślę, że jest czas, żeby na to miejsce powrócił. To był jeden z najwybitniejszych intelektualistów swojej epoki, przyjaciel Rousseau, Voltaire'a, Monteskiusza i wielu, wielu innych intelektualistów, których regularnie gościł na swoim dworze, wręcz utrzymywał. Sam zresztą też publikował, jego prace były wydawane i w Stanach Zjednoczonych, i w wielu miejscach na świecie.
Autor na wstępie zaznacza, że nie jest to książka stricte historyczna, jest to beletrystyka z elementami na przykład takimi, że w momencie, kiedy było więcej niż jedno źródło, to wybierał to ciekawsze, a w momencie, kiedy nie było jakichś danych na konkretny temat, to sobie sam dopowiadał, przez co książka jest ciekawsza.
I w ten sposób można ją traktować jako właśnie beletrystykę, a nie stricte powieść historyczną, ale właśnie przez te elementy nie jest drętwą powieścią, tylko z humorem napisana, z ciekawymi wątkami i z takimi elementami, które naprawdę pomimo obszerności potrafią wciągnąć czytelnika.
Jestem po lekturze, nawet bym powiedział tego pierwszego wydania, bo to, co dzisiaj dostajemy, to jest wydanie takie drugie, jakby te oficjalne, więc miałem okazję się zapoznać. Ta książka oczywiście wciąga, ale jako historyk, no to niestety nie mogę się wyzbyć pewnych rzeczy, których się nauczyłem. Oczywiście można powiedzieć, że historię co 10 lat moglibyśmy na nowo napisać, ale król Stanisław Leszczyński przedstawiony w tej książce jakby moim zdaniem oczywiście <laughs> nie odpowiada temu królowi, o którego mnie uczyli na studiach, o którym czytałem, o królu, który no, zapisał się taką podwójną osobowością. Był to król, który był znany z tego, że był pacyfistą. On lubiał porozmawiać, nie przestrzegał etykiety, a w ogóle stronił od szabli. W ogóle jak widział szablę, czy się gdzieś biją, to pierwszy, że tak powiem, uciekał, bo to go nie interesowało. W książce u pana Krzysztofa Lewandowskiego jest to taki król, który nawet po pewnych bitwach, albo czasami jak już nie ma jakiejś potyczki, to wręcz tęskni za tym, żeby się z kimś tam pobić, więc całkowicie taka inna postać. Ale warto przeczytać, bo każda książka no, powoduje, że zaczynamy się zastanawiać, czy to, co tam jest napisane, się wydarzyło, aczkolwiek na końcu książki autor wszystko wyjaśnia, że część jest prawdą, część jest fabularyzowane.
Kiedy pojawił się pomysł na wydanie książki, to ona już w zasadzie była gotowa, natomiast Miejska Biblioteka Publiczna w Lesznie jest tym podmiotem, który wydał tą książkę i pierwszy egzemplarz, i wydał tą książkę w języku francuskim, także w języku niemieckim. No i dzisiaj mieliśmy do czynienia z tym takim drugim wydaniem. Takiej powieści jeszcze nie było. Powieści o królu Stanisławie Leszczyńskim nie było. Są wspaniałe powieści o innych królach, o Bolesławie Chrobrym, o którym wszyscy wiemy, że takie powieści kilkutomowe się pokazały, natomiast tak naprawdę dotychczas takiego pomysłu nie było. Ja mogę powiedzieć więcej. Pan Krzysztof Lewandowski zainspirował innych autorów, ponieważ niedługo w Lesznie będzie promocja takiej innej książki, Wariant Lotaryński, też jednego z takich znamienitych autorów polskich, który napisał trochę taką alternatywną historię, co by było, co dzisiaj też padały tutaj pytania. A mianowicie, co by było, gdyby król Stanisław Leszczyński rządził, gdyby wygrywał wojny, gdyby faktycznie rządził tak długo, jak królowie powinni rządzić. Więc jest już druga powieść, natomiast zawsze będzie tak, że pierwszą powieść poświęconą królowi Stanisławowi Leszczyńskiemu napisał właśnie pan Krzysztof Lewandowski.
Ja jestem pod dużym wrażeniem zdolności, ale też determinacji Krzysztofa. Myślę, że tak jak potrafi pozytywnie zaskakiwać w pracy, tak pozytywnie potrafi zaprezentować swoje hobby. Wprawdzie Krzysztofa poznałam ponad 20 lat temu i wtedy już pisał, wprawdzie wtedy pisał książki prawnicze i nie podejrzewałam, że tak z taką fantazją i tak szeroko pójdzie w książki historyczne. Życzę Krzysztofowi, żeby nadal rozwijał swoje talenty, żeby się realizował, no i żeby nas nieraz jeszcze pozytywnie zaskoczył. Zdrowia, zdrowia, jeszcze raz zdrowia. A wszystko pozostałe myślę, że będzie pięknym dodatkiem. Wszystkiego najlepszego, Krzysztof.
Jasno i wciąż możesz łatwo zasnąć. Wokół jest tyle spraw, tyle spraw.
W ratuszu odbyło się spotkanie dzieci z panią prezydent miasta Zabrze, dr Małgorzatą Mańką-Szulik. Młodzi ludzie opowiadali o swoich wrażeniach z półkolonii, w których wcześniej uczestniczyli. Oprócz tego mogli zwiedzić ratusz i wziąć udział w wielu specjalnie dla nich przygotowanych atrakcjach.
Najbardziej mi się podobały zajęcia w teatrze oraz zwiedzanie miasta, typu stadion i tak dalej. Ja mam wspaniałych kolegów i koleżanki przez półkolonia.
Ogólnie zwiedzaliśmy też. Jest dużo rzeczy do oglądania.
Cudowne 2 tygodnie zabawy, cudowne 2 tygodnie poznawania nauki zawodów i cudowne 2 tygodnie spędzone w dobrym towarzystwie. Dzieci fantastycznie się bawiły, wspaniałe dzieci, dzieci bardzo zmotywowane do pracy, dzieci nauczające się przedsiębiorczości, bo zarabiali pieniążki, uczyli się pierwszego wydawania pieniędzy. Decyzje były, jak się okazało, niełatwe. Dzieci od samego początku upatrzyły sobie swoje najbardziej pożądane nagrody i cały czas do nich dążą, ale to też działa bardzo mocno motywacyjnie, więc podsumowując, cudowne 2 tygodnie zabawy.
Miałem przyjemność prowadzić grupę fotograficzną, promocyjną, no w sumie trochę też dziennikarską. Grupa jest fantastyczna. Miałem to szczęście, że trafiła mi się ta grupa najstarsza na tych półkoloniach, więc była bardzo chętna do pracy, bardzo twórcza, więc mieliśmy okazję troszeczkę poszaleć i w studiu fotograficznym, i trochę pogadać właśnie o dziennikarstwie. No i dzisiaj mają okazję tu w urzędzie sprawdzić swoje umiejętności, tak naprawdę trochę pytając urzędników o ich pracę, trochę pytając panią prezydent o miasto i myślę, że to wychodzi bardzo fajnie.
Dzisiaj dzieci zwiedzają ratusz, odwiedziły panią prezydent, porozmawiały z panią prezydent, miały możliwość zadania pytań. Jak widać, były zaciekawione, czy to trudna praca być prezydentem miasta Zabrze, ale pytały też o sprawy takie bardzo, bardzo ludzkie, tak? Gdzie pani prezydent chodziła do szkoły, czy ma jakieś swoje ulubione zwierzę. Myślę, że takie spotkania są bardzo ważne. Tak jak podkreśla pani prezydent, dla niej najważniejsi są mieszkańcy naszego miasta, A te dzieci to są właśnie Zabrzanie, czyli ci, którzy po nas będą to miasto rozwijać i będą kształtować jego przyszłość.
Na dzisiaj to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i życzę miłego popołudnia.